Państwo, z przyjemnością muszę powiedzieć, że Sieradzka Medana została nominowana przez warszawską Polfę do wzięcia udziału w akcji, szczytnej akcji Ice Bucket Challenge. Ideą tej akcji jest pomaganie ludziom chorym na stwardnienie zanikowe boczne. Oczywiście, jak Państwo widzą, Medana podjęła wyzwanie. Jest tutaj bardzo duża grupa naszych pracowników, ponieważ zawsze w życiu i w pracy kierujemy się zasadą: ludzie pomagają ludziom. Celem akcji Ice Bucket Challenge jest finansowe wsparcie fundacji, która pomaga chorym. Oczywiście zrobimy to. Następnie przejdziemy do akcji i polejemy się przysłowiowym kubłem zimnej wody. Zrobimy to po to, po pierwsze, żeby chociaż przez chwilę solidaryzować się z ludźmi chorymi na tę ciężką chorobę, jak również propagować akcję. Bo w spełnieniu tych wszystkich obowiązków naszym przywilejem, ale i obowiązkiem będzie nominowanie następnych. I z przyjemnością chciałam poinformować, że nominowani to są następujące firmy czy też osoby. Na początku wymienię prezydenta miasta Sieradza, pana Jacka Walczaka, wraz z urzędem, który reprezentuje. Także pracowników proszę, żeby nie cieszyli się, że szef się tylko będzie oblewał. Naszym drugim nominowanym jest również sieradzka firma, Sieradzka Stacja Radiowa, Nasze Radio. Proszę Państwa, teraz przystępujemy do akcji. Słuchajcie, tak jak się umawialiśmy. Raz, dwa, trzy!